Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kaval, ze mną jest
Segrev.
i witam w kolejnym odcinku Don't Starve Together.
Dzisiaj, jak widzicie, mamy już zimę.
Więc
Tylko jeszcze brakuje nam...
no.
Jeszcze brakuje, wiesz czego tu, Kacper?
Czekaj, który był mój, bo już nie <laughs> pamiętam.
Mój jest taki bardziej zużyty. Nie, twój jest chyba bardziej zużyty.
Nie, mój ma 88%. I tak było.
Obydwa mają 88.
Dobra, no to nieważne. Czesterek.
Dobra.
I lecimy. Tylko gdzie? <laughs>
Nie wiem właśnie. Ja bym poszedł na pewno po jakieś kwiatki chętnie.
Ja pójdę po króliki.
No to ty możesz iść ogarnąć żarcie, a ja mogę pójść poogarniać jakieś, nie wiem, kwiaty albo coś.
Więcej pingwinów! Kurwa.
O matko.
Ja pierdolę.
Ej, myślisz, że kwiatki będą zimą?
Co?
Ej, kwiatki będą zimą w ogóle?
Myślę? Czekaj, ej, mam pomysł.
A cóż to za pomysł?
Ale muszę wrócić do obozu niestety. Stracę trochę czasu.
Ja jeszcze sobie biorę jakieś...
Pingwiny proszę spierdalać od naszego obozu. Bo niestety pingwiny nas ruchną w tym momencie, więc no.
No, mało życia i w ogóle.
Serio.
No, fajnie.
No.
Mam już te takie mroczne króliki.
Oczywiście, że czegoś nie mieć.
Zarąbiście.
A. Aj.
Mhm. Już sanity na niskim poziomie.
Gdzie trzeba zrobić te? Bo mamy pulpety, więc wytrzymamy z głodem.
Na razie.
Ale musimy zdobyć te. No, śpiwory zrobić.
O Boże! Kacper, następne pingwiny. <laughs> I to bardzo niedaleko naszej bazy, ale idą gdzieś tam chyba na górę.
Nie wiem, ja widziałem zaraz też obok naszej bazy wyskoczyły, więc... Dobra. Trzeba by było... Ej, Igor, pójdziesz następnego dnia patyki pozbierać.
Spoko.
Mocno.
Czy ja masz jeszcze rozpałkę? Mamy, dobra, jeszcze rozpałkę. Biorę to. I lecę z nagrzanym thermal stone'em po lód. A wiesz, po co nam się, Igor, lód przyda, nie?
Mhm.
Mówiłem ci o tym. Jeśli to w ogóle jeszcze działa, bo nie wiem, bo może to naprawili.
Dobra, no ja wracam do bazy, bo nie dość, że Thermal Stone zaraz mi się znowu... O Boże! Zgadnij, gdzie pingwiny zrobiły bazę.
Gdzie?
Zaraz pod naszą.
To dobrze, będziemy mieli tego, na jeleniocyklopa coś. Dobra, ja też już wracam. Mam już żółtego termala.
Spoko.
Cholera. Wyładuje mi się termal, fuck.
No, mój ma już z widy. Mam 70 sanity.
A.
Ja mogę coś wynaleźć.
To śpiwór, musisz sama trawę musisz mieć. Zrobimy śpiwory. Będziemy spać przez noc.
No, przyda się. Ale jakiej dokładnie trawy potrzebujesz?
Normalnej trawy. <laughs> O, masz dwa śpiwory.
<laughs> Możesz rozdzielić i jeden mi dać. Akurat miałem dwa. No jakoś tak wyszło.
Dobra, to zrobimy tak, najemy się. Zjedz se te klopsiki i idziemy spać.
A ty masz full głodu?
Mhm.
Dobra. To blisko ogniska. Może jeszcze dopalić?
No dopal troszkę, tylko że to nie przyspiesza czasu, po prostu, wiesz, będzie ci leczyć się sanity. A to nam się przyda. I tak się obudzimy pewnie za jakoś, nie wiem, kilkanaście sekund, więc no.
Bo bardzo nie mam tu czym rozpalać.
Masz.
No, dobra, też.
Tylko nie stój teraz blisko ogniska, bo
No, wiem.
trochę podfajczy. Dobra. 3, 4. Widzisz, głód ci spada gwałtownie, ale sanity ci wzrasta.
No, ale sanity nieźle, nieźle idzie. Ty ile masz głodu ogólnie?
No teraz nie wiem, nie mogę sprawdzić.
Ja tu najeżdżam myszką i widać dalej.
Nie, bo ja na padzie gram, więc nie mogę ten.
A, nie możesz w sumie.
No, no, no. Ja musiał kliknąć przycisk od ekwipunku, ale to mi wywali, wiesz.
A, wiem. Wstaniesz.
Dobra, jak tylko będę miał na maksa sanity, to już przejdę z tego, wyjdę z tego. Śpiwora.
Teraz to trochę poczekam. <laughs>
Bo śpiwór niestety zdrowia nie leczy.
A przykro.
Dobra, to ja zrobię nam zapasy lodu w takim razie. Dobra.
Już? Masz maksa?
Mhm. Nie, Chester, oddawaj te klopsy.
A mi jeszcze... Ja wstanę, jak będę już miał bardzo mało głodu. Bo raczej sanity całe mi się nie zregeneruje.
Trzymaj. Będziesz miał klopsy.
Spoko. Postaram się tak wstać, żeby mieć idealnie praktycznie zero. Już mam 10, kurwa, żarcia.
To ja idę pozbierać lód. W takim razie. Trzymaj klopsy. Ja sobie na jerky se poradzę, czyli na tych, na suszonkach.
Dobra, zrobię sobie jeszcze jakieś owoce 3. Żeby dożyć się. 146 sanity mam teraz. Jak ci brakuje tych owoców albo warzyw, to mów. Bo mam trochę.
Ja lód daję.
A, ty lód.
Weź tam za płot przejdź. Będę ją trzymał. Nie, dopóki nie będzie, dopóki się... O, właśnie. Okej. Już nie mam lodu, więc to jest jedyne klopsy. Masz jeszcze jakieś klopsy w zapasie, czy ci dać?
Nie, już nie mam, ale mam jeszcze sporo warzyw.
Trzymaj.
Dobra. To dzisiaj muszę iść pozbierać trawę. Dobra.
Kolejna zgniłka.
To go.
Store. Okej.
To lecę tu nad nas, bo będzie sporo tej trawy. Sama trawa.
No ja idę po lód. Ta, sama trawa. Bo trzeba jeden sznur zrobić i chyba 3 trawy.
Tu jest tyle tej trawy, że panie. Ogólnie ciekawie.
O Jezus, pingwiny już jajka złożyły.
Na lewo od naszej bazy i na lewo górę od naszej bazy.
Jeszcze pod naszą bazą.
No.
Więc 3 gniazda pingwinów. O! Kacper.
Co tam?
Zagoniłem królika prosto w pułapkę.
Nice. Pamiętaj, żeby ci się termal nie wyczerpał.
Wiem, non stop sprawdzam go. I sprawdzam odległość od bazy.
Tak przy okazji pingwiny najczęściej dają gniazda obok tych górek takich lodowych, nie?
Mhm.
Na szczęście te górki się pojawiają co jakiś czas, nie odnawiają. W odróżnieniu do kamieni, które się odnawiają tylko jak deszcz meteorytów jest.
Dobra. Spadam do bazy, bo już mam żółtego tego kamienia.
Spoko. Ja właśnie dałem swojego do grzania już. Będziemy mieli w pizdę klopsów w zapasie. A suszonki też będę robił. Suszonki są ostatecznością. Bo one się trzymają chyba, nie wiem, z 20 dni.
Masz tu 30 już trawy.
Dobra, to już robię.
Dobra, ja pikuję swojego termala i lecę dalej.
Wiecie ludzie, ja będę się tu zajmował craftingiem i takimi rzeczami.
No ja będę natomiast zbierał rzeczy. Różne rzeczy, bądź też pomagał Kasprowi.
Okej, trzy śpiwory.
Jeszcze pozbieram trochę.
Czekaj. Tam jeszcze na górze tak, w tym lesie jeszcze były spalone. A! Kurwa, zamarzam. Ognisko trzymaj. Kurwa. Prawie zdechłem przez... Na szczęście dobre jedzenie, to znaczy wiesz, ugotowane jedzenie daje trochę życia, nie?
No.
Razor, czekaj. Pójdę ogolić te bawoły.
Spoko.
To muszę pójść z tym. Czekaj, potrzebuję czegoś na rozpalenie ogniska? Jeszcze nie. To biorę Razora, biorę ze sobą Thermal Stone'a i lecę. Jeszcze przy okazji wezmę coś na rozpałkę.
Dobra. Widzę już żółtego u siebie Thermal Stone'a, więc wracam do bazy. Ej, ognisko jest rozpalone lekko.
Mocno.
Dobra. To ja szybko zasuwam, bo już mam żółtego.
Jest rozpalone mocno. Nie ma. Dobra, to ja idę po bawoły.
Spoko, to idź. Ja muszę chwilę podgrzać.
Miejmy nadzieję, że nie są, wiesz, w stanie bólu cipy.
Wiem.
A dopiero im minął chyba ból cipy. Mi się wydaje.
A, spoko.
Bo widzę dziecko. Oj, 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 oj. Nie, są jeszcze w stanie bólu cipy. Nie podchodzę do nich. Nie tym razem. <laughs>
Kurna, po 3 regeneruję. Dobra, biorę, bo mam czerwonego thermal stone'a całego. I lecę jeszcze na górę.
Ej, ty uważaj, bo noc się robi.
Wiem, ale tu kawałek jeszcze. Może coś tu jest jeszcze, jakaś trawa albo coś. No jest.
Dobra, mam zostawione ognisko w zapasie, więc... Dobra. Tego Razora to położę.
Dobra, już wracam, bo akurat tylko jedno było blisko. W ogóle musimy chyba wykopać całą tą trawę i trochę przenieść bliżej.
Patyki trzeba tak zrobić. Z patykami. Czekaj, zrobię dużo łopat. Trzymaj. Trzymaj. Dwie łopaty i idziemy kopać te patyki.
To czekaj.
Patyki nie potrzebują nawożenia. Przy okazji tego stąd wykopię, bo jest tak na środku bazy.
Ej, patyki no to masz w tamtą stronę. Tu gdzie ten, w tamtą stronę.
Ta właśnie w pizdę jest, no.
Tam. A ja mam gdzieś jeszcze, tu było drugie takie fajne skupisko. I tu jest trochę pod bazą jest też sporo ich.
Mhm.
A jakbym poszedł tam daleko, daleko, to tam ich jest ten las.
Chcesz jakieś żarcie?
W sumie? Nie, nie potrzebuję. Nie, przydałoby się, bo już nic nie mam. Jak chcesz, to mam ten. Jeszcze.
Mhm.
Więc ja idę... Ja pójdę może tu kawałek w dół, mało tych patyków tu jest, ale trochę ich powykopuję.
Czekaj, który był mój termal? Ten chyba.
O panie, ale daj mi coś...
No teraz...
Daj mi jakiegoś drewna albo coś, bo... Tak wiesz, trochę słabo u mnie, wiesz. Z bobrem.
Drewna?
No, czegokolwiek, patyków albo czegokolwiek innego. Dzięki. Dobra, 48.
Możesz wpierdalać szyszki chyba. <laughs>
Nie, nie mogę.
Nie mogę wpieprzać szyszek. Mogę, wiem, że mogę wpieprzać też te
A te?
saplingi? Czekaj, zerknę. Nie, tylko exchange.
Masz.
Dobra.
Patyki.
Dobra. Masz, tu zostawiam ci 5.
Okej. Ja tak przy ognisku, żeby się nie spaliły.
A, spoko. Meatballsy widzę.
Mhm. Przydałoby się mięso. Królików.
No te pułapki trzeba poobchodzić i posprawdzać. Dobra. Ja lecę na dół.
Ale ja teraz lecę po saplingi. No.
Kamienia prawie zapomniałem.
<laughs> No, by się to źle skończyło dla ciebie.
No bo bym zdechł jeszcze, to się jajka poznosiły te skurczybyki głupie.
Nie podnoś ich, jajek.
Wiem. Dobra, mam królika.
Zostałbyś wyruchany.
Dobra, od razu zbieram te saplingi.
Dosłownie.
I je wykopuję.
Dosłownie, zostałbyś wyruchany.
Tak. I tak.
Na szczęście nie ma lodu wokół naszej bazy, więc zapewne tam się nie osiedlą.
No. To są jeszcze 3.
O Jezus, saplingi się stakują po 10.
No niestety.
Średnio, cholera, średnio. W ogóle saplingi też są dobre. O Jezus, już mam żółtego termala, fuck.
Ja mam jeszcze pomarańczowego.
Dobra, wracam się. Wiesz, potem utrata termala może nas bardzo zaboleć, nie?
No. Niby termal nie jest jakiś drogi do wytworzenia, ale wiesz.
No. Dobra, wróciłem. Okej.
Ja mam jeszcze pomarańczowego termala, więc jeszcze kawałek pochodzę.
Ja sadzę saplingi właśnie.
To wsadź.
Nie będę ich sadził jakoś w rządku czy coś, tylko po prostu posadzę tutaj na terenie i tyle.
Dobra.
Zrobię taki duży teren pełen saplingów i tyle. Okej, muszę się ogrzać. Już termometr by się przydał albo coś, cholera. A, boli, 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 au, au.
Dobra, ja wracam. W ogóle mój termal się nawet ten nie zrobił jeszcze żółty. Mam non stop pomarańczowego. Chyba się bardzo musiał nagrzać.
No.
Tu jeszcze jest czerwony XD.
<laughs>
Ogólnie... Wiesz co? Też mam.
Świetna czapka.
Też mam, wiesz? Ej, Kacper, bo to jeszcze nie koniec.
O właśnie. Dobra, chyba wystarczy.
O, teraz leży...
Coś ja nie mam termala przy sobie, więc wiesz. Muszę tak latać.
No.
Dobra.
Chcesz mięso?
Co?
Chcesz mięso?
No.
Proszę cię bardzo.
Dobra. To jak tylko się skończy ta noc, zakończymy ten odcinek, bo będziemy robić takie teraz po 3 dni.
No, teraz takie 3 dniówki. Na pewno będzie lepiej. O Boże święty, przepraszam was za krzesło. Dzięki. Zjem sobie jedno. O. I full wszystkiego. I spoko.
A, kurde, tu stałem i mnie zamroziło, nie?
<laughs> To nieźle.
Nie wiem, ile daje. Zjedzenie chyba jednej klopsiku daje 5 zdrowia? Coś takiego.
Zjedzenie usmażonych jagód bądź czegokolwiek usmażonego w ognisku daje ci 3 albo 2 zdrowia.
A.
Nie daje ci jakoś cholernie dużo tego, ale daje ci dużą ilość zdrowia. Bo ja już na przykład... Ja już mam 88. Bo...
Jak coś w ogóle tu są śpiwory.
Spoko. Na razie nie potrzebuję. Jeszcze mam sporo sanity. 110 mam.
Mam 105 sanity. Ech. Ale to jest prawie max u mnie, więc...
Ja mam 110, to jest... No, prawie połówka moja.
No, niestety nie znaleźliśmy gearsów przed zimą, więc...
Gdzie ona jest?
O Jezu. Wypieprzać.
Pamiętam, jak je jeszcze do gry wprowadzili dopiero co. Te łapki.
Ogólnie tam leży 19 patyków. Tu.
Gdzie?
Tu.
No. O. Dobra, to co, kończymy tutaj odcinek, bo już stoimy tak.
No.
Dobra, to w takim razie żegnamy się z wami do kolejnego odcinka. Na razie, cześć.
Na razie.